Dzień dobry. Mam na imię Andrzej i dziś chciałbym Państwa zaprosić do świata e-czytników. Opowiem o tym, czym jest to urządzenie, jak się z niego korzysta i jakie korzyści oferuje e-czytnik. Mam nadzieję, że tym samym zachęcę Państwa do korzystania z możliwości, jakie daje to urządzenie. To jest e-czytnik. Na pierwszy rzut oka może przypominać inne urządzenie, czyli tablet, ale działa zupełnie inaczej. Posiada specjalny, pasywny ekran, który nie męczy naszych oczu. Tego typu ekran odbija światło zamiast je emitować. Dzięki temu możemy czytać komfortowo przez wiele godzin, niezależnie od kąta patrzenia, bez zmęczenia wzroku. To tak jakby Państwo czytali prawdziwą papierową książkę. Jest też dużo lżejszy i mniejszy od większości książek, co czyni go idealnym towarzyszem podróży czy wieczornego odpoczynku w łóżku. E-czytnik może okazać się niezastąpionym urządzeniem, które poprawi Państwa komfort życia. Przede wszystkim możemy dostosować wielkość czcionki, jeśli litery są dla nas za małe. Tutaj wystarczy kilka kliknięć, aby stały się większe i czytelniejsze. Możemy dodatkowo dostosować marginesy, aby poprawić wygodę czytania. Co więcej, w InBooku Calypso Plus, który jest polskim czytnikiem, z polskim menu możemy włączyć tryb nocny. Czarny ekran z białymi napisami. To świetna opcja, gdy czytamy wieczorem i nie chcemy męczyć oczu jasnym tłem. I nie martwcie się o baterię. Ja czytając około pół godziny dziennie ładuję swój czytnik co 3 tygodnie. To naprawdę długa praca na jednym ładowaniu. Jeśli cenicie Państwo indywidualny styl, czytnik można kupić w różnych kolorach, a nawet wgrać własny wykaszacz ekranu, na przykład zdjęcie wnuków. Wiele osób wybiera e-czytniki, bo chce być eko i zużywać mniej papieru. Inni, jak ja, chcą mieć wszystkie książki pod ręką. Co więcej, w niektórych bibliotekach można już taki czytnik nawet wypożyczyć, dzięki czemu korzystanie z e-booków jest możliwe bez zakupu własnego urządzenia. Obsługa jest bardzo intuicyjna. Możemy przewracać strony, klikając przyciski po lewej lub po prawej stronie, naciskając bezpośrednio na ekran.
To wszystko, co chciałem dziś Państwu przekazać na temat e-czytników. Mam nadzieję, że choć trochę zachęciłem do rozpoczęcia własnej przygody z tym urządzeniem. W kolejnym filmie, krok po kroku, pokażę, jak korzystać z e-czytnika. Do zobaczenia.